Trawnik wymaga szeregu zabiegów pielęgnacyjnych po zimie. Musimy pamiętać, aby osiągnąć piękny i efektowny trawnik, należy wykonać odpowiednie zabiegi pielęgnacyjne. W pierwszej kolejności rozpoczynamy pracę od wygrabienia trawnika. Przy tej czynności powinniśmy usunąć wszystkie zaschłe źdźbła po zimie, jak również wygrabić filc, który powstał w okresie zimy. Musimy pamiętać o tym, że to stanowi idealne siedlisko dla wszelkiego rodzaju szkodników, jak również i chorób grzybowych. Dopiero po przeprowadzeniu takiego zabiegu jesteśmy w stanie ocenić kondycję naszego trawnika. Jeśli nasza trawa jest wyższa niż 8 cm, pamiętajmy o tym, żeby również ją skosić przed podjęciem kolejnych działań. Ułatwi nam to pracę w ogrodzie. Regularne koszenie sprawi, że murawa rozkrzewi się, zagęści i będzie cieszyć użytkowników dobrą kondycją. Kolejne zabiegi to wertykulacja i aeracja. Aeracja to nic innego jak napowietrzenie trawnika. Aerację należy wykonać w momencie, kiedy po zimie na naszym trawniku zaczynają pojawiać się kałuże. Zabieg ma na celu dostarczenie do warstwy korzeniowej większej ilości powietrza, wody i substancji odżywczych. Wertykulacja to mechaniczny zabieg, który pozwala nam usunąć zaschłe źdźbła, jak i filc powstały w okresie zimowym. Zabieg ten jest niezbędny, bowiem warstwa filcu utrudnia dopływ powietrza do korzeni murawy i zatrzymuje wilgoć na powierzchni, nie pozwalając wniknąć jej w glebę. Wertykulacja trawnika jest to mechaniczne wygrabienie, pionowe nacięcie darni i usunięcie z niej zeschłych resztek, co umożliwia jej rozluźnienie i ułatwienie korzeniom pobierania odżywczych składników pokarmowych. Po wertykulacji wykonujemy piaskowanie, jak również wapnowanie trawnika. Wapń bierze udział w budowie białek, reguluje działanie enzymów w roślinie i szereg innych procesów. Nawóz służy do podnoszenia odczynu pH gleby oraz dostarczania składnika pokarmowego, jakim jest wapń Ca. Wolne miejsca po zabiegach powinniśmy przysypać półcentymetrową warstwą piasku. Piasek bowiem wzbogaci strukturę i przepuszczalność gleby.
Aby utrwalić efekt wertykulacji i aeracji, użyźnić naszą glebę, warto zastosować humus. Jest to preparat, który poprawi nam strukturę gleby. Jest to koncentrat kwasów humusowych i fulwowych oraz składników pokarmowych, które spowodują zwiększenie poziomu próchnicy i węgla organicznego. Stosowana dla każdego rodzaju gleby i roślin, wpływa na poprawę struktury gleby oraz jej właściwości cieplne i wodne. Dodatkowa zawartość materii organicznej i składników pokarmowych bezpośrednio odżywia pożyteczne mikroorganizmy, gwarantując zarówno wzrost próchnicy, jak i naturalnego życia biologicznego gleby. W 10 litrach wody rozpuszczamy około 300 ml humusu. Pamiętajmy o tym, że jeśli nasz trawnik znajduje się w miejscu zacienionym, będziemy borykać się przez cały rok z mchem. Warto jeszcze zastosować żelazo, które w ciągu 72 godzin pozwoli nam na pozbycie się takiego mchu z trawnika. Po wykonaniu wszystkich wymienionych przeze mnie zabiegów możemy zabrać się za nawożenie trawnika. Aby nasz trawnik osiągnął najlepsze efekty, powinniśmy przygotować sobie nawozy, które zawierają następujące składniki: azot, magnez, fosfor czy potas. Uzupełnienie tych niezbędnych pierwiastków, które zostały wypłukane w czasie zimy do głębszych, niedostępnych dla korzeni warstw gleby, zapewni nam zdrowy i soczyście zielony trawnik. Azot jest potrzebny do budowy całej masy roślin. Wpływa on na soczyście zielone wybarwienie liści, ponieważ jest składnikiem chlorofilu. Azot ma również znaczenie w procesie fotosyntezy i transportu asymilanów w roślinie. Ten azot znajdziecie Państwo w naszym Master Start regeneracyjnym, który zawiera wysoko skoncentrowane składniki pokarmowe w postaci wysokozasadowego azotu. Dzięki zastosowaniu formy zasadowej azotu korzenie pobierają jednocześnie wszystkie niezbędne pierwiastki. To sprawi, że trawnik dostaje pełen zestaw składników, a nie jak w przypadku innych nawozów azotowych sam kwaśny azot. Kolejnym pierwiastkiem, który wcześniej wymieniłam, jest fosfor. Fosfor jest potrzebny roślinie głównie w początkowym okresie wzrostu. Fosfor również reguluje barwę roślin. Jego niedobór może spowodować, że rośliny staną się skórzaste, będą bez połysku oraz ciemnozielone lub wręcz niebieskawo-zielone. Wspomaga on odporność na suszę, na mróz, choroby oraz odpowiada za rozwój systemu korzeniowego. Potas to kolejny pierwiastek, który jest bardzo istotny. Odpowiada on za gospodarkę wodną roślin.
Wpływa na pobieranie oraz parowanie wody w powierzchni roślin, jak również decyduje o uwodnieniu jędrności roślin. Wspomaga odporność na suszę, na niską temperaturę czy małe natężenie światła. Zmniejsza on podatność na infekcje spowodowane chorobami grzybowymi, jak i również bakteryjnymi. I te oba pierwiastki znajdziemy w jednym produkcie Master PK 99. Kolejny pierwiastek niezwykle ważny to magnez. Magnez jest składnikiem budującym chlorofil, barwnik nadający kolor zielony liściom. Buduje on białka, węglowodany, tłuszcze oraz kwasy nukleinowe. Niedobór takiego magnezu skutkuje nieprawidłowe pobieranie składników pokarmowych oraz wody, co oznacza, że ma wpływ na wzrost i rozwój roślin. Ten pierwiastek znajdziemy w naszym produkcie Master Garden MG99. Pamiętajmy, że magnez jest pierwiastkiem życia. Bez niego nie powstaje żaden nowy liść czy źdźbło trawy, ponieważ od niego właśnie zaczyna się fotosynteza i rozwój roślin. Po dokarmieniu naszych trawników bardzo istotną sprawą jest to, aby pamiętać o obfitym podlaniu trawnika. Więcej fachowych porad i informacji od Pani Botanic znajdziecie na stronie internetowej Botanic Garden w zakładce Skarbnica Wiedzy.